Gdy przeminęli jej twórcy, literatura romantyczna bywała dopieszczana ekskluzywnymi edycjami w eleganckich oprawach z bogatymi zdobieniami oraz ilustracjami najwybitniejszych artystów. Przedstawiamy dziś przykład takiej edycji, czyli wydanie trzecie Marii Antoniego Malczewskiego, które ukazało się w 1884 roku nakładem Gebethnera i Wolffa. Ukazujemy je w towarzystwie dwóch innych ciekawych wydań tejże książki. Jednego również z 1884 roku, różniącego się okładką, oraz niedużego wydania z 1922 roku z ilustracjami wielce interesującego rosyjskiego ilustratora, który przez kilka lat intensywnie pracował w Polsce, Teodora Rożankowskiego. Maria, powieść ukraińska Malczewskiego, została wydana po raz pierwszy w 1825 roku i była pierwszą powieścią poetycką, która w polskim romantyzmie zainicjowała nurt zwany szkołą ukraińską. Malczewski pochodził z zamożnej rodziny szlacheckiej, Maria była zaś pokłosem jego uwielbienia dla lorda Byrona, a jednocześnie miała swe źródła w ukraińskich fascynacjach Malczewskiego. W Marii wykorzystał autentyczne wydarzenia związane ze zbrodnią dokonaną w 1771 roku na Gertrudzie Komorowskiej, pierwszej żonie Szczęsnego Potockiego, zamordowanej na polecenie przeciwnego małżeństwu teścia, wojewody wołyńskiego Franciszka Salezego Potockiego, choć akcję opowieści przeniósł w XVII wiek i umieścił ją na Naddnieprzu. Dzieło zostało wydane z 8 fotografiami podług rysunków Andriolliego, bardzo w swej wymowie romantycznymi i pełnymi dramatyzmu. Zapraszamy na stronę www.atticus.pl do działów książki i inne obiekty polskie do 1945 roku, poezja polska, literatura piękna polska, ciekawe oprawy oraz edycje znanych ilustratorów.